Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z tej areny. Mamy maksymalnie 4 gry do rozegrania. Lub jedną, lub dwie, lub trzy, lub cztery. Więc lecimy. No bo możemy wszystkie 4 wygrać, możemy jedną przegrać, możemy wygrać, przegrać, możemy wygrać, wygrać, przegrać, możemy wygrać, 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 przegrać. Więc maksymalnie 4, minimalnie jedna. Tak więc lecimy, moje misie pisie kolorowe. O, no i zobaczymy, co my tutaj ciekawego. Profesorek Nerwosolek. Lol. Nie widziałem tego chyba jeszcze. Zobaczymy, co my tu ciekawego ugramy. No mamy maga. Mag, jak wiemy, fajny jest.
Będę walczyć z honorem.
Bardzo. To wyrzucamy. Chyba wyrzucamy, dobra. Chociaż... Nie, wiecie co, zostawię to. Druga, trzecia. Seems legit. Ale nie, nie będziemy pod to grali. Będzie pierwsza, będzie raczej druga i pewnie będzie trzecia. Albo z trzeciej to. Mamy to, to jest zajebiste combo, bo jeżeli on teraz coś zagrywa, to ja zagrywam tego, zabijam mu to coś i mam dwie karty on zero. Jeżeli nie zagra mi tylko jakiegoś tam Flame Cannona, Frostbolta albo innego krapu, który mi zabija tą kreaturę. Oh yeah. To jest najlepsze, co możecie zrobić u Paladyna w pierwszych dwóch turach chyba.
Nie na mojej warcie. Gotowe. Za sprawiedliwość. Czekam na rozkaz. Mój obowiązek.
Zróbmy tak. Tak myślę, zagram, ale mówię nie, kurwa, dobra, jebać. Nie, bo to się źle skończy. Zróbmy tak po prostu. Mag co prawda ma Arcane Explosion i Call of Cold, ale umówmy się, nie są to karty, które spotyka się codziennie na rankedach.
Do walki! Za sprawiedliwość. Do walki! Do walki!
Tak w sumie nie jestem pewien, ten werbunek mógłbym zagrać, ale tak myślę, w piątej sobie wciśniemy to, to w szóstej może to będzie lepsze. Na przykład z tym ewentualnie. To też może i to. A dobra, no zobaczymy. A tutaj świetnie też widać to, o czym staram się w miarę często mówić, czyli to, że te pierwsze tury naprawdę mogą wam grę ustawić. Zwróćcie uwagę, ja karta, on karta, ja karta, on nie ma karty, ja karta, on nie ma znowu karty, ja tak naprawdę nic praktycznie nie tracę.
Do walki!
To nie są duże rzeczy, nie? No bo tam stracił... Już bijemy. Bo stracił co? Stracił Apprentice Tipa tak naprawdę z Afriko. Ale tutaj nie chodzi o to, że on stracił Apprentice Tipa, nie chodzi o to, że stracił kartę, ja nie straciłem karty. Chodzi o to, że w drugiej turze ja mam dwie kreatury, on ma 0 kreatur. Ja mam po prostu tempo, mam inicjatywę, mam Flame Strike.
Chociaż Flame Strike? Jak on mnie teraz nie... No właśnie. Stracił tempo i po prostu nie mógł się przedrzeć, nie mógł nawystawiać kreatur tak, żebym ja sobie z tymi kreaturami nie mógł poradzić. No i 9-2. No to jeszcze przed nami jedna, dwie lub trzy gry. To była szybka, to chyba jedna z szybszych. 3 minuty 22 sekundy trwa nagranie, więc odcinek trwa pewnie z 3 minuty 15. Bo z 7 sekund odciąłem na początku, bo tam było coś pod tytułem czy coś w tym stylu. Tak, tak, tak coś. Przestań się drapać po wąsach, okej, dłubać w nosie. Ludzie, ja nie dłubię w nosie, ja się drapę po wąsach. Tak sobie łapę i se ciągnę. Nie wiem, jakiś nawyk z dupy.
Będę walczyć z honorem.
Pomsta. No zostawmy to pomsta, chociaż pomsta akurat tak. Ale też może. Jakby był jakiś mech za dwójkę jeszcze. To wtedy pierwsza jest ten, druga jest mech i to. To byłoby mega opcją, ale nie ma. Mogę zrobić tak. No zrobimy tak, bo dobranie mecha za dwa mam chyba jednego, jest szansa 4%. A znowu jeżeli on by teraz zagrał coś tam 2-3, no to ja nie mam jak tego zabić tym, nie? Więc powiedzmy, że woliby w tą stronę. A mecha za trójkę chyba nie mam w ogóle żadnego w deku, więc po prostu szanse na to, że jakiekolwiek value w tej drugiej turze będę miał z tego są 4%, jeżeli dobrze pamiętam, co mam w deku. Bo mam chyba Shield Minibota jednego z mechów tylko. No chociaż w tym akurat wypadku bardziej się opłacało tego do 2-3 zagrać. No trudno. Chociaż z drugiej strony zbejtowaliśmy, to za dużo powiedziane oczywiście, ale zagrał se to, to nie dało buffa. Też całkiem niezłe. Teraz w trzeciej turze nie ma jak tego zabić raczej. Hero Power, okej. Werbunek. Lecimy? Po combo w czwartej? Czy lecimy bardziej tak? Polećmy po combo.
Czekam na rozkaz. Za sprawiedliwość.
No. Może to jest oczywiście ryzykowne, to tutaj nie jest to Paladin, nie jest to Hunter, więc Unleash. Aha. Mi się wydaje, że faktycznie Unleash. Dobra, wyciszymy te emotki, bo to jest rozpraszające. No, jest to, tak jak mówiłem, ryzykowne. No, ale... Och well.
Dziękuję.
3, 2, 1. Surrender. Nie.
Do walki! Do walki! Za sprawiedliwość!
Użyjemy sobie tego weaponka. Zawsze kreatura w stole więcej. Karty na ręce w sobie nie potrzebuję jakoś pilnie. Mam 4, mam piątki, mam removal, mam buffy, mam kreatury, mam wszystko tak naprawdę.
Śmierć mnie nie przeraża!
Spróbujemy zrobić tak.
Do walki!
Spróbujemy zrobić tak i zobaczymy, co się stanie. No tutaj niestety wchodzi w grę wiele możliwości. Od Silence'a, poprzez Deadly Shota, poprzez Multishota, poprzez bronię, poprzez buffy, poprzez kill commandy, kurwa, Animal Companiony i Bóg wie co jeszcze. Ale gdyby nie miał niczego, musiał to poświęcić na przykład, żeby to zabić, to by siadło w to. To jest całkiem sympatyczne, tak myślę. No, nie jest, ale może być. Dobieramy sobie karcioszkę. On dostaje co? Silencera. My dostajemy pomstę na tokena.
Do walki! Za sprawiedliwość!
Myślę, że to nie najgorsza opcja. Wyczyściliśmy mu cały stół, dobraliśmy sobie jeszcze jedną kartę, mamy dwie karty na stole. On ma 9 HP, my mamy 20, rękę całkiem piękną. Och, Mateuszu, jaką ty masz piękną dłoń. Więc nie jest tragicznie, nie jest źle, ojej, je, nie jest źle, hej, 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 hej. Sialalala. No i co dalej, Stachu? Tylko nie multishot. No, jak zawsze większą.
I ty to nazywasz bronią?
Nie wiem, co z tym kurde zrobić. Ale mam co zrobić ze stołem. Bronią nie atakujemy, bo nie mamy drugiej, a ta się jeszcze może do czegoś przydać. No w tej sytuacji, jeżeli nie ma tutaj jakiejś super mega kombinacji kart, to go zabijamy w następnej. Lecę, bo wódkę piję, oje, je, je. Czy ty musisz na tych filmach tyle gadać o alkoholu?
Druga walka. Nie chcę wstąpić.
W sumie to nie muszę. Ale jakiś taki monotematyczny jestem. Łapka w górę za 9 wygranych z rzędu. Na chwilę nie widać łapki w górę. Zatrzymałem rękę. To jest nowa moda na YouTubie. Teraz każdy YouTuber w filmie musi 15 razy powtórzyć łapka w górę.
Zachowaj czujność.
Czy mi to pasi?
Będę walczyć z honorem.
TBH średnio. Zachowamy. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Problem Blade Flurry i Fan of Knives. Jeżeli ma jedno albo drugie, to raczej GG. W każdym razie każdy YouTuber musi gadać łapka w górę. I chcąc, nie chcąc, ja też to robię, bo...
Darmo.
Dobrze cię widzieć.
Chcąc, nie chcąc, ja też to robię, bo jeżeli wszyscy tu gadają, wszyscy mają więcej łapek w górę, to ich filmy są wyżej pozycjonowane. Jeżeli ja tego nie robię i mam mniej łapek w górę, to są niżej pozycjonowane. W związku z czym, żeby być na równi z nimi, no to znaczy, żeby zachować ten poziom, co pół roku temu, jeżeli chodzi o pozycjonowanie, to muszę też o tym gadać. No jest to trochę głupie, jest to trochę pogmatwane, no ale co ja wam poradzę? No, takie to. Łapka w górę! W ogóle planowałem nagrać ten taki właśnie film z moim ryjem pod tytułem... Czekajcie, co to zrobić? Sorry, że się nie skupiam tak, że ale się nic nie dzieje. Pod tytułem Łapka w górę! I tak dodawać go do filmu, że tak wyskakuje nagle. Dobre, nie? Nie chcę zagrywać jeszcze Blessing of Kings, więc zrobimy sobie tak. A to Blessing of Kings sobie raczej zatrzymamy na łapce. Teraz jesteśmy trochę bardziej odporni na wszelkiego rodzaju... Ała, AoE. Znaczy Blade Flurry z Poisonem albo bronią nas zabija, no ale mniejsza. Dobra, wypiłem kolę. To mamy kawkę.
Tak sobie myślę.
Takie typu. Takie typu, co mnie tutaj nie rusza. Elo, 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 2, 2, 5 i 6. Daje nam 14, brakuje nam 9.
Za sprawiedliwość.
Bum. Muszę przyznać, że z perspektywy tego rogue'a to ja bym się chyba, nie wiem, rozwaliłbym głową klawiaturę. Brakuje dwóch. O shit, niedobrze. Bo mam odpowiedź na każdego zagranie. Znaczy wydaje mi się, że on chyba pomyślał, że ten pierwszy sekret to jest to 2-1 przyzwij i się ucieszył, że ma tego murloka, żeby to skontrolować, czy coś. Nie wiem. Znaczy też tutaj było istotne, że nic nie zrobił w trzeciej turze, nie? Ja sobie tutaj ten ogarnąłem stół do czwartej. Pozdro. Oh my god, serio? Przepraszam. Oh. Not bad. Not bad, my friend. Jakby się tu ustawić tak za zdradzie. Jak rzuci mi w tego, to nic nie robi, tego zabija to i to, ale przeżywa to i to. Jak rzuci w tego, zabija tego, jak rzuci w tego, no to całkiem sensowne. Bo jakbym tego ustawił tu, zdradę rzuciłby to, to zabija tego i tego. No sobie też byłoby dobrze, ale to bez znaczenia. A, 12. Brakuje 4.
Klasa, proszę o uwagę!
Mhm. Dreadlord. Czy ja chcę to zabijać? Co on może... Chwilę, on może mieć olej i Blade Flurry na ręce. To lepiej, żeby to było zdrowe. A mogę poświęcić te dwie karty. To zagram sobie za dwa. No dobra, niech będzie tak. To zagrywamy za dwa. Werbunek. Nie, polećmy w ten sposób. Werbunek to zawsze jakiś tam jeden surprise damage. I co, on teraz musi zabić mi... No w sumie wszystko. Albo nie, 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 nie. Yeti. Nie no, w sumie to nie musi wszystkiego. Zabójstwo, no. Spoks. Niestety jeden surprise damage to jeden damage za mało. A nie, dobrze, bo ja mam 8, a to jest 9. O, zajebiście.
Już nie. Już nie tak zajebiście. Ty kurde, bambusie jeden.
Prawda jest moim Czekam na rozkazy.
Nie. Pociśnijmy. Znaczy oczywiście on ma możliwość ogarnięcia tego stołu. Nie próbuję nawet stwierdzić, że nie ma. Że tutaj jest stabilny stół i sytuacja. Łoho! A nawet mi się nie chce rozkminiać czym. O, to jako tako daje radę. Łoponie, coś pan zrobił. Serio, z paladynem? Czyżby final boss, moi drodzy? Czy to jest 11. wygrana na tej arenie? Czy mi się wydaje? Final boss! Wygrana oznacza 12-2. Przegrana oznacza... Ile? 12-2? 11-3. 10 gier na winstreaku. Czy będzie 11 gra na winstreaku? Czy gra znajdzie mi wreszcie jakiegoś śmiałka, który chce się ze mną zmierzyć? O tym przekonacie się już po zostawieniu łapki w górę. To się zaczyna robić monotematyczne trochę o tych łapkach. Kurwa, gdzie nie film? Nie wejdę na film, to widzę łapki, łapki, stapki. Matka jedyna.
Będę walczyć z honorem.
Ale przynajmniej mam kawę.
Sprawiedliwość żąda pomsty.
O. Nawet sobie tego zostawię. Denny, wziąłbyś się poddał. Denny, bądź człowiek. To byłaby druga dwunastka na YouTubie.
Parszywie się czuję.
No powiem ci, Denny, że dobrze zacząłeś.
Zbieranie włączone.
No spróbujmy tak.
Portale dostępne.
Tak patrzę teraz na tą kamerę i wydaje mi się, że ona mimo wszystko jest jakoś tak dziwnie ustawiona. Nie wiem, nie mogę znaleźć. Chociaż nie, teraz jak tak ten, jak patrzę w ten monitor, to jest ok. No Denny, ty kurde glucie jeden. Spadaj. Znaczy OBS-a sobie przestawię. O matko. Znaczy spoko, że ma dwie karty na łapie, nie?
Czekam na rozkazy.
Aczkolwiek, jeżeli chodzi o Leper Gnoma i Elven Archera, to zaczynam się zastanawiać, z czym ja kurwa gram.
I do mnie ból.
Śmierć mnie nie przeraża. Yo, yo, motherfucker, yo.
Problem jest taki, że on miał mało kart, ale tym akolitą niestety to nadrobi. A jak teraz zagra na niego Blessing of Kings, które dobrał z top decku, no to jeszcze może być.
I ty to nazywasz bronią?
Nie, gałganie, ja tego nie nazywam bronią. W sumie to ja tego w ogóle nie nazywam, chłopie. Pomsta. Of course.
Padnij!
Witaj, witaj, witaj.
Nie na mojej warcie.
No, powiedziałbym, że to raczej zagranie bez rewelacji, ale zaczyna się robić nieciekawie. To jest chyba jakiś mistrz aren, bo kurwa nigdy bym nie przypuszczał, że na 11 wygranych mogę spotkać typa, który w pierwszych dwóch turach wyskoczy mi z Leper Gnomem i Elven Archerem. And this wasn't the joke. But this is a joke. I guess. Kurwa, drugi raz na arenie z tego gównianego chuja dostaję tego boulder, kurwa, ogra. Dawaj equality konsekrację. No dobrze się zaczyna. Dobra, zrobimy tak.
To mój
Dołącz lub zgin!
To zabijamy. To zagrywamy. Groj. No, ale... Znaczy nie no, equality konsekracja, no to jest moje wyjście na tą sytuację. Bo prawdopodobnie coś tutaj jeszcze dostawi mi za chwilę i będzie słabo, nie? Ten Akolita też zrobił swoją robotę, no gdyby nie on, to by dwie karty mniej było i tak dalej, no. Zobaczymy.
Tak sobie myślę.
Póki co full focus i gramy. I drapiemy się po brodzie. 5 życia. Okay. Konsekracja. Bez konsekracji. Ok. Say hello to my little... Chuj.
Muszę się śpieszyć.
Śmierć powraca.
No co mogę powiedzieć, no. Nie wiem, zabijmy sobie jego. I wróćmy do raczej patrzenia na to, jak przeciwnik łoi mi skórę. No i widzicie, miało być drugie 12 winów na YouTubie i chuj.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
I nie bycie.
20.
Prawie.
Co? Wychylajmy się. Trochę to smutne, szczerze powiedziawszy.
Moje oczy są otwarte.
Deny, no weź się poddaj, chłopie. Musisz wygrać tą grę? Nie musisz wygrać. Możesz się na lajcie poddać. Prawda to czy nieprawda? Możesz czy nie możesz? Możesz. Ja ci pozwalam. Ja ciągle liczyłem na tę konsekrację. No cóż mogę powiedzieć? No nie wiem, może jakiś super bomba? To jest 4, 4, 10, 14, 20. No nic nie zrobię. No niestety, moi drodzy, 11-3. No to i tak nawet dobrze. 11-3, no nie pykło tutaj, a trochę od samego początku pierdol dostaliśmy, ale i tak myślę, że nie ma co się smucić i liczyć na dobre nagrody. Na przykład złotą legendarkę w tych nagrodach i drugą w pakiecie. Patrzcie. Ja jestem MKR Prorok, tak? Bum, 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 bum. No jest złoty rar. Ja tam 275 golda, złoty rar i pakiet. No myślę, że arena się zwróciła. A przy okazji wydaje mi się, że całkiem fajna seryjka wyszła, bo takie wydaje mi się, że całkiem pozytywny flow miałem. O. O. No. Dobra, czyli 275 golda i proszku. Chyba niszczyłem. I proszku 135. A, bo ja tego nie miałem złotego. O, widzicie, to nowa karta do kolekcji. To kurwa, ale ona się zwróciła potrójnie. Wypas. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zostawcie łapkę, jeżeli się podobało. Zapraszam was do kolejnych filmów. A dzisiaj to już wszystko. Na razie, do zobaczenia. Hej, spa, yo!